No dzień dobry, zapraszam Was dzisiaj na fantastyczny film, bo dzisiaj będzie o przyjemnościach, a przyjemności moim zdaniem są bardzo istotne w ciągu dnia i bardzo potrzebne, więc musimy się na nich skupiać i dzisiaj ten film jest takim skupieniem się właśnie na przyjemnościach. Dzisiaj pokażę Wam moje przyjemności i pokażę Wam właśnie taki trochę rytuał mojego dnia, więc mam nadzieję, że tutaj skorzystacie sobie z fajnych rzeczy, bo wszystko, co tutaj jest, będzie z polskich fajnych etycznych marek i wszystko prawdopodobnie jest nadal dostępne w asortymentach tych sklepów, więc tak możemy sobie tutaj porozmawiać o przyjemnościach również w komentarzach. Mam nadzieję, że Wy również podzielicie się swoimi fantastycznymi, codziennymi przyjemnościami i będziemy mogli się tutaj wymieniać wspaniałymi doświadczeniami. Także przechodzimy do filmu. Zaczniemy przewrotnie, nie od rana, a od wieczora, ze względu na to, że zauważyłam już od dłuższego czasu, że jeżeli mam doskonały wieczór i doskonałą noc, to później cały dzień jest również przyjemny. I zaczniemy od łóżka, które znajduje się za mną, ale tam nie widać tych rzeczy. <laughs> Natomiast jest to poduszka, jest to poduszka pod głowę, poduszka na oczy oraz wałek pod nogi. I to są wszystkie trzy rzeczy z PLANTULE. Ja jestem wielką fanką praktycznie prawie od roku tej marki. Uwielbiam wszystko, co tworzą. Uważam, że to są najpotrzebniejsze rzeczy w naszej codzienności, bo sen jest super ważny. I pierwszą rzeczą, którą mam właśnie z PLANTULE, która rozkochała mnie w sobie, to poduszka z łuską gry. To jest coś niewyobrażalnie fantastycznego. Ja już nie potrafię spać na niczym innym. Ta poduszka potrzebuje kilku minut przed snem, żeby się do niej dostosować, a właściwie żeby dostosować ją do nas. Ja zazwyczaj robię sobie taką dziurę na głowę oraz taki wałek na kark, żeby mi to wszystko fantastycznie trzymało głowę i żebym rano nie budziła się z bólem karku, bo już kilka razy powtarzałam to w filmach, ale ja przez wiele, wiele lat bałam się po prostu spać wygodnie, bo bałam się tego okropnego dyskomfortu, jakim jest kilkudniowy ból karku przez złe spanie. I teraz od lipca nie przytrafiło mi się to ani jeden raz, więc jest to dla mnie zbawienie. Jestem tym zachwycona. Jeżeli macie problemy ze snem, jeżeli macie problemy właśnie z bolącym karkiem, to to jest rozwiązanie na Wasze problemy. Drugi produkt to poduszka obciążeniowa na oczy i powiem Wam szczerze, że trochę brakuje mi tej dziurki na nos, <laughs> żeby to wyglądało rzeczywiście jak tak, wiecie, w amerykańskich filmach, że jest to tylko na oczy, ale jestem w stanie się do tego przyzwyczaić, jestem w stanie ułożyć ją tak, żeby nie przeszkadzała mi w oddychaniu. Pachnie przepiękną lawendą. Jest to ogólnie, wszystkie te produkty pachną bardzo intensywnie, ale z czasem ten zapach maleje, a możliwe, że po prostu my się do niego przyzwyczajamy. Natomiast ja zapachu lawendy nie lubię, ale ten zapach w tej poduszce mnie jakoś tak odpręża, uspokaja, może też dlatego, że codziennie wieczorem wiem, że ona mi da relaks, więc ten zapach kojarzy mi się z czymś przyjemnym. Może też tak być. Ona jest fantastyczna na oczy, uwielbiam ją sobie zakładać wieczorem, ale zazwyczaj nie jest to tak instagramowe i zazwyczaj lubię ją sobie założyć tak na ucho. Jak śpię po boku, to kojarzy mi się to z małymi bobaskami, które zawsze się otula takimi zabaweczkami tutaj przy buzi. No i ja właśnie też tego potrzebuję i lubię sobie obciążyć tutaj właśnie połowę głowy, najechać na ucho i wtedy czuję się taka opatulona, przytulona i właśnie czuję wielką przyjemność. To jest naprawdę fajna sprawa. Trzecia rzecz to rzecz, którą dostałam od mojej babci na święta i to jest rzecz, do której się staram przekonać, a jakoś nie za bardzo potrafię. Jest to wałek pod nogi, jest to wałek do jogi. I ja używam go właśnie do spania na boku, kiedy potrzebuję, żeby ta moja miednica była w tym jakby w pionie, żeby była na jednej wysokości i ta noga musi zawsze na czymś leżeć. Zazwyczaj leżała na Piotrku, ale no uznałam, że nie mogę być samolubem, nie mogę go tak obciążać i kupiłam sobie udawanego Piotra, <laughs> czyli właśnie ten wałek, a właściwie dostałam go od babci. I jeżeli z nim zasypiam, to naprawdę jestem zadowolona i on gdzieś w nocy w ogóle wyfruwa z tego łóżka, spada, ale te zasypianie z nim jest naprawdę bardzo przyjemne, bo rzeczywiście nie naciskam sobie nogą na nogę i jest to bardzo wygodne. I tu nadal zostajemy przy Plantule. Przypominam, że to nie jest <laughs> film sponsorowany i ja po prostu kocham tę markę i chciałabym mieć od nich wszystkie produkty. Natomiast są takie dni, kiedy ciężko mi się śpi. Kiedy mam problem ze spaniem, kiedy przeczytam jakąś trudną książkę, albo kiedy obejrzę jakiś trudny film, albo kiedy ogólnie coś się dzieje w moim życiu, albo po prostu jestem chora, czy cokolwiek. Czasami bezsenne noce się niestety zdarzają i jest to paskudna sprawa. Dla mnie nieprzespana noc nie jest na tyle straszna sama w sobie. Najbardziej straszne jest to bezsilność, taki niepokój, że jest noc, że wszyscy śpią, że wszystko na chwilę zamarło, a ja jestem nie ze wszystkimi, tylko jestem sama. Jakoś mnie zawsze to przytłacza, nienawidzę tego stanu, nienawidzę tej ciemności wtedy, tego, że nie jestem w stanie funkcjonować, ale nie jestem w stanie też spać, nie jestem w stanie robić nic. A nawet gdybym chciała nie robić nic, to mnie to w tym akurat wypadku męczy. I na ratunek przychodzi kołdra obciążeniowa. Jest to niesamowity wynalazek i ja w ogóle nie rozumiem, jak można bez tego funkcjonować i kto wymyślił coś tak fantastycznego, bo to jest po prostu jedna z najlepszych rzeczy w moim domu. Na szczęście, której muszę używać nieco rzadziej niż codziennie. <laughs> Używam tą kołdrę na dwa sposoby. Czasami używam jej w nocy, kiedy nie mogę spać i to jest dla mnie jakiś produkt magiczny, ze względu na to, że kiedy nie mogę spać, kiedy mam ten jakiś niepokój w sobie i biorę tę kołdrę, to mimo, że ona mnie jakoś nie usypia, to ona mnie uspokaja. I kiedy sobie leżę, kiedy nie mogę spać i leżę pod normalną kołdrą, to czuję niepokój, a kiedy nagle biorę tę swoją obciążeniową kołdrę, która zawsze leży pod łóżkiem, to nagle dostaję taki pakiet spokoju i po pewnym czasie udaje mi się zasnąć, ale to nie jest jakiś lek na sen, tylko to jest dla mnie sposób na spokój. Natomiast jeżeli w nocy na przykład po nią nie sięgnę, albo sięgnę, ale tylko na chwilę lub coś tam, coś tam, to potem przychodzi poranek i ja uwielbiam się nią otulić właśnie z rana, kiedy jeszcze nie zaczynam funkcjonować, kiedy jeszcze nie zaczynam pracować, kiedy na przykład sobie oglądam jakiś film, albo kiedy czytam książkę, kiedy siedzę na swoim fotelu. Po prostu jestem wtedy opatulona tą ciężką kołdrą i wtedy jest mi naprawdę tak przyjemnie, czuję się taka zaopiekowana i obciążona, co jest podobno bardzo istotne i ja mogę to potwierdzić, to jest naprawdę istotne, choć nie spodziewałam się, że takie może być. Ta kołdra to jest 10% mojej masy ciała, tak około. I moja kołdra jest akurat wypełniona pestkami wiśni. Jest dosyć głośna, jest bardzo ciężka oczywiście, ale ta głośność nie przeszkadza Piotrowi spać przy mnie, a mi również nie przeszkadza komfortowe odpoczywanie pod nią w nocy. Natomiast w dzień no absolutnie ten dźwięk nie przeszkadza. Z tych wszystkich czterech produktów z PLANTULE moim ulubionym jest poduszka, później kołdra obciążeniowa, następnie poduszka na oczy oraz na ostatnim miejscu jest wałek. Wszystko sprawia, że mój wieczór i poranek jest dużo, dużo bardziej przyjemny. Następnie przechodzimy do kapci, kapcie za ATOMOJE i powiem Wam, że ja jestem w szoku, że kiedykolwiek postanowiłam mieć kapcie i jeszcze uznać je za przyjemne i jeszcze nosić je codziennie I uzależnić się od noszenia ich codziennie. Nawet teraz mam je na sobie, a pamiętam, że znaczy pamiętam, to było jakby codziennością i to było oczywistością, że zawsze jak nagrywałam filmy, nawet jeżeli było mi bardzo zimno w nogi, to nie było opcji, żeby założyć skarpety czy jakiekolwiek kapcie, bo kapci w domu nie posiadałam. A teraz moje kapcie z wełny merino są najdoskonalsze na świecie. Myślałam, że one będą fajne tylko zimą, kiedy będzie naprawdę zimno, bo one ocieplają nogę w sekundę, ale widzę, że jak jest ciepło, to również nie rzucam ich w kąt, tylko cały czas je noszę. Są niesamowicie przyjemne, są również przepiękne, są bardzo wygodne. Trochę tej wełny już mi odpadło, ale to przez to, że chodzę na bosaka w nich i one nie są niczym utwardzane, ta wełna nie jest przyklejana na żaden klej, bo wtedy byłyby dużo mniej miękkie. Więc myślałam, że to będzie jakiś problem w wygodzie, ale zdecydowanie tak nie jest. One są absolutnie wspaniałe, wygodne i przepiękne. Kolejna rzecz to oczywiście szlafrok. Szlafrok z YellowMeadow, czyli coś, co absolutnie uwielbiam. Jest jedną z moich ulubionych rzeczy w moim domu. Noszę ją od rana do pewnego momentu, później ubieram ciuchy, ale później wieczorem również noszę ten szlafrok przez wiele godzin, więc ja ogólnie w ciuchach jestem rzadko, jak tak sobie pomyślę, bo rzeczywiście ten szlafrok wypełnia całe moje dnie. <laughs> No i często właśnie o niego pytacie, często pytacie skąd i jak się sprawdza. Także skąd już powiedziałam, natomiast czy się sprawdza? Sprawdza się idealnie. On jest wykonany z bambusa i jest taki niesamowicie chłodny, przyjemny. Ten materiał jest taki zupełnie inny niż wszystkie, które znałam dotychczas. I ten pierwszy moment jest dosyć nieprzyjemny, bo on jest taki twardy, ale wystarczą tak około 2 dni i staje się po prostu drugą skórą. Ja jestem nim zachwycona. Mógłby co prawda mieć jakąś jeszcze zaszewkę tak w środku, żeby można było go zapiąć, żeby on się nie rozpinał. No ale tak ogólnie w domu, kiedy jestem sama, mi to zupełnie nie przeszkadza. Ja mam go już ponad 2 lata, 2,5, bo dostałam go dokładnie 5 października w dniu swojego ślubu. I ten pierwszy moment był taki najbardziej destrukcyjny dla tego szlafroka, bo troszkę się zmechacił od środka, troszkę mi się popruł w pewnym miejscu, nie wiem kiedy. I byłam taka, o nie, jeżeli on w tak szybkim tempie się będzie niszczył, to co to będzie za kilka lat, ale on zrobił to i jakby tak zrobił to dla zasady i po tym czasie już absolutnie nic się z nim nie dzieje. Ja piorę go no kilka razy w roku, nawet kilkanaście, więc tych prań już było naprawdę sporo. Kolor się absolutnie nie spiera, intensywność zostaje ta sama, cały czas miękki, przyjemny, chłodny, właśnie w takim intensywnym, fajnym kolorze. Więc moim zdaniem on jest bardzo drogi, ale bardzo warty swojej ceny. Marta również robi często na nie promocje, więc wydaje mi się, że warto poczekać właśnie na jakąś promocję i sobie taką przyjemność sprawić, bo dla mnie to jest przyjemność ogromna. I coś, od czego jestem uzależniona od prawdopodobnie października, czyli roller zimny, który trzyma się w zamrażalniku i on trzyma swoje zimno naprawdę z godzinę. Ja często siedzę sobie i po prostu przez pół godziny roluję sobie tę twarz, pobudzam się, bo on jest pioruńsko zimny, on jest po prostu zamrożoną bryłą różową. <laughs> Jest takim zamrożonym płynem, który po prostu powolutku, powolutku się roztapia, więc zimny jest naprawdę przez bardzo długi czas. Ja wcześniej przez około 2 lata miałam taki roller z kamienia, taki malutki, i on mi się średnio sprawdzał, to znaczy i tak bardzo go lubiłam, bo nie znałam innej alternatywy, ale on bardzo szybko robił się ciepły, bo po prostu od ciepła skóry on również robił się ciepły właśnie. Natomiast to jest zamrożone, więc to się po prostu cały czas rozmraża i cały czas jest zimne i to przez bardzo długi czas. I właśnie kiedy już jest ta wiosna i lato i początek jesieni, uwielbiam siedzieć na balkonie, na mojej huśtawce i się nim rolować. Też rano u nas jest bardzo cicho, bo my mamy taką no, dosyć nową dzielnicę, więc tutaj dzieciaki idą do szkoły, ludzie idą do pracy, więc tutaj nic mi nie zagłusza tego relaksu. Także siedzę sobie, roluję, ale no i to jest jakby taka idealna sytuacja. Natomiast zimą, kiedy roluję się w łazience, to również jest wspaniale. Przy rollerze tym z kamienia to bardzo się starałam, żeby robić wszystko w przeciwnym kierunku do grawitacji, żeby to był masaż, bo ja nie do końca chciałam się nim pobudzać, chociaż też, ale przede wszystkim chciałam właśnie ten grawitacyjny masaż, jeżeli można tak nazwać, żeby być piękną, młodą przez bardzo długi czas. Natomiast mnie to wkurzało, bo to było takie przeciągnięcie kilka razy w jedną stronę i odłożenie. To był po prostu taki masaż. Natomiast tu to jest dla mnie relaks, więc ja jeżdżę sobie w te i z powrotem po tej całej twarzy, nie przejmuję się, czy najpierw czoło, czy najpierw broda, czy najpierw oczy. Jest to dla mnie fajniejsze. Ja jakby nie boję się starości, nie boję się oznak starości, więc Nie potrzebuję też się katować wszystkimi masażami i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie ten roller to jest totalne pobudzenie i totalny relaks. Nic więcej od niego nie potrzebuję. I te zimno i ta duża powierzchnia, jaką ten roller zajmuje na twarzy, jest naprawdę imponujące i naprawdę u mnie się sprawdza. Ja naprawdę czuję się taka pobudzona, czuję, że twarz jest taka, no można by było powiedzieć, taka spięta, jędrna, taka no pobudzona do życia i taka świeża, bo ja zazwyczaj myję twarz, nakładam krem i właśnie ten krem tak wcieram tym rollerem i wtedy, kiedy ta twarz jest taka zimna, to nakładam sobie na nią podkład i sprawdza mi się to najlepiej i to jest mój taki rytuał, który uwielbiam i bardzo serdecznie Wam go polecam. Przyjemność to ubrania i dla mnie naturalne materiały, naturalne ubrania to jest coś, co cały czas mnie zachwyca, co cały czas odkrywam, co cały czas sprawia mi właśnie przyjemność. Największą przyjemność sprawia mi, jak się okazało, len i koszule z Natuli. Uwielbiam w nich chodzić. Ostatnio też bardzo lubię sobie je tak bardzo mocno rozpinać i wkładać pod spód, pod koszulkę, żeby to było jednak takie bardziej nonszalanckie niż eleganckie, żeby można je było nosić na co dzień. Tutaj akurat widzicie różową, ale mam jeszcze zieloną oraz taką oliwkową, a niedługo przyjdą do mnie jeszcze dwie, bo ja po prostu od tych koszul jestem uzależniona. Uwielbiam w nich chodzić i naprawdę noszę je bardzo często. Są dla mnie bardzo swobodne, mimo że są takimi koszulami dosyć, no nie wiem, czy można powiedzieć twardymi, no ale wiecie, jaki jest len, więc on do takich najmiększych materiałów nie należy, ale sprawdza się u mnie fantastycznie. Do tego również luźne spodnie. Jeszcze jest taka pogoda, że nie mogę chodzić w tych moich materiałowych spodniach, których mam pokaźną ilość, bo jeszcze tego nie czuję, jeszcze jest trochę zimno. Natomiast właśnie takie luźne dżinsy, nowa zdobycz w mojej szafie, sprawdza się u mnie świetnie. Ja kiedyś zawsze nosiłam oversize'y, ale zawsze musiałam mieć podkreśloną talię. Zawsze sobie po prostu katowałam ten brzuch, spinając paskiem spodnie, żeby podkreślić talię, którą mam i którą chciałam pokazać mimo oversize'u. No a teraz czuję, że właśnie potrzebuję luzu. I ten luz dają mi właśnie luźne spodnie również w tej przestrzeni, w której jest talia. Następnie są okulary, okulary z MUSCAT. To jest rzecz, która sprawiła mi ogromną radość i ogromną przyjemność. I kiedy myślę sobie o tym, że moje dredy sprawiły, że czuję się tak fajnie sama z sobą, To jednak okulary to jest coś, co potrzebuję mieć, bo mimo że ja mam bardzo małą wadę, to jednak te oczy bardzo mocno mi się męczyły i to sprawiało mi codzienny dyskomfort. Jakiekolwiek okulary sprawiły mi, że ten dyskomfort zginął, ale pojawił się drugi, bo ja bardzo wstydziłam się chodzić w okularach. I przez około pół roku naprawdę zakładałam te okulary rzadko, bo się wstydziłam, jak w nich wyglądam, a kiedy doszły do mnie te z Muscata, to po prostu odżyłam. Ja tych okularów nie zdejmuję, chodzę w nich całymi dniami i jest to dla mnie też swego rodzaju biżuteria. Uważam, że dużo ładniej wyglądam w okularach, czego pół roku temu na pewno bym nie powiedziała o sobie. I uważam, że też tak podkreślają tą jakość tych dreadów, że właśnie jak jeszcze sobie ubiorę jakieś kolczyki, to to jest taka pełnia. Do tego momentu wszystko, co Wam opowiadałam, było takim moim codziennym rytuałem. Natomiast teraz powiem Wam o czymś, co daje mi wielką przyjemność, ale tylko czasami. Mianowicie chodzi o filiżankę. Ja kawoszem nie jestem, nie jestem uzależniona od kawy, kawa mnie nie pobudza, kawa mi nie pomaga. Jestem w stanie funkcjonować bez kawy, nawet lepiej funkcjonuję bez kawy niż z kawą, więc niecodziennie mam w ciągu dnia, w ciągu poranka taki rytuał kawowy, ale czasami jest ten dzień, kiedy naprawdę mam ochotę na smak kawy, bo smak kawy bardzo mi smakuje. Często było tak, że Piotr robił kawę, robił nam w najmniejszych kubkach, ale jednak w dosyć dużych, bo my małych kubków nie akceptujemy w domu. Uwielbiamy wielkie, najlepiej litrowe. I zazwyczaj było tak, że ja tę kawę piłam przez cały dzień albo przez 2 dni i odgrzewałam ją w mikrofali ze 100 razy, co na pewno dla kawoszy i miłośników kawy jest paskudnym po prostu znieważeniem kawy, no ale tak było, bo ona była dla mnie ogromna. Natomiast w prezentowniku polecałam Wam fantastyczne filiżanki z niebanalnym wielkim uchem od Wypal. I to są wspaniałe filiżaneczki, z których nie jestem w stanie pić herbaty, bo są za małe, ale właśnie na te kilka łyczków kawy są idealne. I ja właśnie czasami kilka razy w miesiącu, myślę, że to wypada, mam taki moment, w którym celebruję te picie kawy właśnie w tej pięknej filiżance i jest to dla mnie niesamowita przyjemność. Właśnie te kilka łyków to jest dla mnie idealne spotkanie z kawą, więcej mi nie potrzeba. I to by było na tyle. Takie są moje przyjemności w ciągu dnia lub w ciągu miesiąca, jeżeli liczyć tę kawę, która nie jest codziennością. I aż mi miło było po prostu o tym nagrywać, bo rzeczywiście jest to fantastyczna Przyjemność i słowo samo przyjemność jest takie przyjemne, więc nasłuchaliście się dzisiaj tego słowa. Mam nadzieję, że zrobiło Wam się przyjemnie. Teraz zapraszam Was do komentowania, do pisania o swoich codziennych przyjemnościach lub przyjemnościach, na które pozwalacie sobie co jakiś czas. Tymczasem ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, zapraszam Was na Instagrama, zapraszam Was do obserwowania mnie tam, bo jest to zawsze bardzo motywujące, kiedy tam te słupki rosną i bardzo lubię sobie z Wami tam być, bo tam jesteśmy jednak bardziej prywatnie, tam są wiadomości prywatne, tam są instarelacje, które są 24 na dobę, także jest tam jakaś intymność, którą mogę z Wami tworzyć. Także zapraszam, a teraz ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia już w czwartek, pa!